Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym vlogu na moim kanale. Jak widzicie, mam nowy sprzęt, hulajnoga Fusion, model y, trzysta pięćdziesiąt Z. Ja już go rozpakowałem. Tutaj leży dek, tu jest kierownica. Mamy zacisk taki srebrny. Ym, No i właśnie yy, złożymy sobie go. Ja przy was go złożę. I niedługo może będzie vlog. Ale to zobaczymy w praktyce. <laughs> Taki. Zaczynamy już, że tak powiem, się z tym bawić. <laughs> No i lecimy. Okej. Puszczę wam muzyczkę. Żeby był taki klimacik trochę, a nie taka zamuła. Okej. To już chyba nie... O, ho, ho. Wiecie co? My chyba tutaj nie będziemy dokręcać żadnych śruby, chociaż możemy sprawdzić. Zobaczymy, dobra. Ja mam taki śmieszny kluczyk. Ale chociaż musimy sprawdzić go. Ale trochę widzę, że... O Jezu. Trochę widzę, że chyba nie będziemy nic dokręcać, bo nie mogę. Bo to jest chyba na maksa, że tak powiem. Ale on mi leci. Czekajcie. Czekajcie, bo ten Fusion mi tutaj spada. A nie chcę, żeby mi spadał. O, ho, ho. Okej. Czekajcie, muszę go jakoś tutaj sobie podtrzymać. Siły trzeba włożyć. Sprawdzić, ale raczej nie będziemy nic chyba dokręcać. Jeszcze tylne kółko sprawdzimy. Też chyba nic. Dokręcania. Nie, nic. Więc skręcamy kierownicę i mamy zrobione.
What? Przepraszam za te hałasy, ale no. Trzeba pohałasować. Mogę wam zaraz pokazać, co jeszcze dostałem w zestawie. Ja tutaj sobie odkręcam śruby od zacisku jakby. Nie. Czekajcie. To nie może tak być. Śruby są czarne. Zaczynamy montaż <laughs> kierownicy. Więc no. Okej, zacisk yy, spadł. Ale to nic się takiego nie stało, wam powiem. Okej. O Jezu. Dobra, wiecie co? Bo coś mi tu nie gra. Muszę sobie podtrzymać. Yy, czekajcie, czy ja go na odwrót nie dam. Okej. Coś mi tu nie chce działać. Dobra, działa! <laughs> Okej, działa, działa, nam wszystko będzie działać. Hello. Okej. Mamy ją prawie złożoną. Jeszcze muszę kierownicę sobie wyprasować. No, trochę. Czekajcie. Bo ja widziałem taki patent, że jak się hulajnogę postawi tak, nie? To jest dobra, jest prosto, jest prosto, więc nie. Trochę porysowałem. Niestety, no ale zaciskamy i hulajnoga jest gotowa do jazdy, wam powiem.
To nie ten klucz. Sorry, że ja tak, że niby mam skręcać, a jej nie skręcam, bo chcę sobie go ustawić do prosto, nie? O, nie będzie chyba za prosto, ale no trudno. <laughs> Au. Okej. Dobra, to jest już max. Aha. Następną... Oj. Następną śrubkę wkładamy. Okej, chyba mamy złożoną. Okej. Raczej działa. Działa. Ona tak tu wygląda, ładnie się prezentuje. Oj, przepraszam, za ten palec, ale czasem się zdarza pokazać palca do kamery. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Tutaj dostałem nakle- wlepy. Takie piękne, o. Skutiv. <laughs> No i to chyba z tego vloga będzie na tyle. Jeszcze wam mogę od przodu ją pokazać. Tam leży karton z tyłu. I proszę bardzo, nie? No i widzimy się w kolejnych odcinkach i vlogach na moim kanale. Więc cześć.